Siemanko wszystkim, nazywam się ANV, witam Was, jak sami widzicie, w serii Zagrajmy w. Zagram sobie Feara pierwszego. Fear pierwszy wyszedł w 2005 roku na konsolę Xbox 360, wyszedł 2 lata później, z tego co mi wiadomo, i wyszedł na PC. No. Dlaczego wybrałem tą grę? No bo do tej gry mam duży sentyment. No, z powodów sentymentalnych. Dobra, weźmy jednego gracza, nową grę i oczywiście zagram sobie na niskim poziomie trudności, bo czemu by nie. I mamy interwał pierwszy, początek. Kliknij, aby kontynuować. Także to zróbmy, ja się zamknę.
Yes.
Sorry to wake you, Senator. It's about Origin.
What happened?
There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes.
My God.
We can still resolve this discreetly, but we have to move fast.
Oh, all right, all right. Let me make a few calls.
This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. If we contain him, we contain the situation.
Fucker's got an appetite.
I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it.
Essential vitamins and nutrients?
What's his story?
Property of Armacham Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander. Top secret, of course. Fettel is one of the commanders.
You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones.
A full battalion of them, highly trained and heavily armed.
A battalion? What are we supposed to do against 1,000 super soldiers?
Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers.
How do we find him?
Armacham implanted a transmitter in his head. Should lead us right to him.
That's awfully convenient.
Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work?
Oczywiście, że jestem gotowy.
You putting him in the field? Are you crazy? He just transferred in a week ago.
Masz jakiś problem?
You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts. I think he can handle himself.
Whatever, man. It's your call.
Goddamn right it is.
Don't worry. You'll be fine.
No, będzie, poradzimy sobie.
Let's roll.
What's the first thing you remember? You will be a god among men.
We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead.
O, jesteśmy w aucie.
No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position?
Just say the word.
All right, move it out.
Dobra, mamy znaleźć miejsce pobytu Paxtona Fettela. Także go znajdźmy. O ile się to uda.
Dobra, jesteśmy uzbrojeni w pistolet. I chyba tylko w pistolet, o ile mi się wydaje. To jest fajnym samochodem przyjechaliśmy. Co to jest za auto? Nie wiem, ale fajne. Dobra, idźmy zatem. Tutaj możemy deski rozwalać prawym przyciskiem myszy. Dobra, rozwalimy deski. To jakaś syrena wyje. Dobra, tu są jakieś drzwi. Otworzymy. Tu jakiś szczur łazi. Dobra, mniejsza o to. Latarka. Aha, X się łączy latarka. I chciałem powiedzieć, że otworzymy drzwi, a tu wyleciały z zawiasów.
Hey, bro, what took you so long? Trying to find a way around.
Nie, tutaj pójdziemy. Spotkaj się z Jankowskim. To zrobimy później. Tu jest spowolnienie chyba. Wzmacnianie zdrowia, dobra. Mamy, zwiększyło nam się do 105. Dobra. Wszystko fajnie, pięknie, gdzie mam iść? Chyba tędy. Tu jest blokada. Dobra, idźmy tutaj. A tu jest spacer, żeby skoczyć. A tutaj mamy pierwszego jumpscare'a. Dobra, jestem z powrotem. Przerwał mi audyt, że tak powiem, pracowniczy. A to kto to idzie?
Why did you bring me here?
Dobra. Tu kucamy.
Why'd you bring me back?
Ej, nie tak ładnie, nieładnie tak zamykać drzwi. Kurde. Co to jest? Latarka? Tu jakaś kłódka jest. Strzel w kłódkę. Tak też zróbmy. I idźmy na górę. O kurde. Światło świruje. Proszę. Dobra. Tu powinien być Jankowski zaraz.
Hold on a sec.
Otworzyć na drzwi.
Come on.
O, jest.
You ready?
No oczywiście, że gotów.
Go!
Ale ja chciałem wejść pierwszy. Nieładnie tak. Co to się dzieje? Jankowski, czemu się wyparował?
You were born here, in this place.
Na tej melinie się urodziłem? Co ty gościu gadasz?
I was there.
A, byłeś przy tym, fajnie. Czemu ten gość jest tak zakrwawiony jest ładnie?
Jin, we need you up here.
O, Jankowski.
On my way.
Looks like we're too late, boss. Just leftovers.
The transmitter signal's coming from nearby. It's got to be around there somewhere.
Ciekawe jak to pójdzie.
I'll wait here for Jin. You take a look around.
Aha, ja mam się rozejrzeć, fajnie. Dlaczego ja? A to kto to był? To ktoś tu był. Albo on z widy. Okej. Tu drzwiczki otwieramy.
Dobra. Pokręcona tylko ta gra, ale wystraszyć też wystraszy i w ogóle. Dobra. I to przywitanie z Paxtonem, proszę, jeb. Deską w ryj. Bardzo ładnie z jego strony. O, siema Paxton.
The dead man's name was Charles Haberger. <sighs> I remember him. But are the memories mine?
No i proszę, ochroniarza ma jeszcze.
It makes no difference. He deserved to die.
Zresztą co za różnica.
They all deserve to die.
Aha. Fajnie. I miałem powiedzieć, czemu Paxton się keczupem wysmarował, ale nie wiem.
Come in, over. What's going on? I've lost Fettel's signal.
Nie powiedziałem tego. Nie wiem dlaczego.
I hope you aren't busy. We've got a situation down at the harbor.
Dobra.
What kind of situation?
No to wróćmy do nich.
We located those soldiers you were looking for, but we're under orders not to engage until you guys reconnoiter.
Zobaczyć, czy coś jest...
Understood. I've got two birds en route to your position.
Czy coś się zdarzy. Nie.
Should have a visual shortly.
W sumie nie wiem,
We'll be ready.
co miałem powiedzieć. Język się plącze. Dobra. Pakiet.
What do you think of the new point? Hey, back already?
O.
See anything?
You guys about done up there?
No, Paxton był.
Our day's just getting started.
Przypieprzył mi sztachetą.
You boys run along. I'll be busy here for a while.
No i co teraz? Czarny ekran.
Breathe!
Oddychaj.
Come on, make her push!
A ten co? Co w kącie siedzi za karę?
I've tried to forget. I've tried so hard to forget.
To jakaś sala operacyjna. Czy porodówka? Nie wiadomo. O kurde. Jaką miał mordę.
These men are from FEAR. They are special attachments to our unit for the duration of this op.
Teraz misja w helikopterze.
They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive.
Dobra. Z tymi przyklastami będę lecieć, tak?
Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys.
Na to wychodzi.
Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders.
Dobra. Dobra, lećmy, paliwo się skończy w helikopterze.
Okay, let's saddle up.
Dobra. Interwał drugi, inicjacja. Naciskamy i gotowi jesteśmy. Lecimy! Hurra! Żeby Smoleńska nie było. Dobra, interwał drugi.
I co teraz? Rozpoczęcie. Chodźmy coś rozjebać. No bardzo ładnie powiedziane.
Den Mother, this is Little Bird. We're on the ground.
Dobra. Odszukaj w okolicy oznaki pobytu żołnierzy wroga. Czy kij wie, jak to było napisane.
Since you're on point, see if you can get this gate open. I'd send one of my boys, but I think we need a specialist for this one.
Dobra. Co ja tu mam? Pistolet i zapis gry. Ty, a tutaj mogę iść? Ty, tu. A tutaj jest wzmocnienie spowolnienia. No widzicie, zapomniałbym. Ja już w tą grę nie grałem parę lat. Proszę, o. Spowolnienie jest wzmocnione. Bardzo ładnie. Cieszę się. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze się cieszę. Nie wiem, czy tak to można mówić, ale dobra. Tu jest zablokowane. Tutaj. O kurde. Facet. Wino ci się rozbiło. Czemu leżysz? Dobra. Niech se leży. Wróćmy do oddziału. Ło. Strzelanina beze mnie. O kurde. Ja też chcę postrzelać. Co się tu stało? Say what the fuck? O. Jakiś kidos. Morderczy kidos. Z piekła. O kurde. Dobrze, że mnie tam nie było. Że jej nie ma. Spotkaj się z oddziałem Jankowskiego. Teraz mam taki cel. Dobra. Na początek zrobimy save'a. Tu zapiszemy. Tak. Dobra. Dobra. No to ten oddział się już nie sprzyda. Raczej w grobie się sprzyda ten oddział, ale dobra. Tutaj jakieś anomalie. Dobra. Po cichutku otwieramy drzwiczki.
They just started shooting.
Następnemu się wino wylało. Chłopie, odstaw te wina. O kurde, jakieś komunikaty. Dobra. A masz gnoju. Down? To jest downem.
Pomalowałem tylko ścianę na czerwono. Fajnie. Tutaj coś jest, jakieś fanty? Nie ma. O! Latające trupy. Tu kolejny trup. Bierę apteczkę i idę. To jest zablokowane. Tu nic nie ma. Idźmy na górę. Będzie fajnie. Postrzelamy. I tyle. To macie. Następne deski trzeba rozwalić. Dobra. Tu schodzimy. I jak w Mario. Nie wiem, czemu powiedziałem jak Mario, ale dobra. Uwaga, wszyscy Echo Zero nie odpowiada. Jaki... Aaaa! <laughs> Przeładowanie. Dobra, pobawimy się pistoletem. No, chodźcie. Chodźcie tutaj. Zapraszam. Dobra, jeden, drugi nie żyje. Bardzo się cieszę z tego powodu. Osłaniaj mnie. Kurde, wysłów się. Pierwszy head. O kurde. Ty, dziadu, nie strzelaj do mnie. O kurde. Dobra, bierzemy tą giwerę. Rozstrzelany. Efektownie. To następny alkoholik. Co tu mamy? O, dwa pistolety jak w Tomb Raiderze. Czy w Maxie Payne'ie nawet. To mi się podoba. Dobra. Do widzenia. Jestem... Nie, Maxem Payne'em teraz. Z tym giwerami chodzę. Kurde, jakieś anomalie. Tutaj coś będzie. Hop, hop, hop. Okej. No i proszę, wzmocnienie zdrowia. 110 mam teraz. Hurra! O kurde, jeden strzałem, drugi. Tej, gdzie oni są? Gdzie wyście się pochowali? Koledzy? I spowolnienie, jak w Matrixie. I po komputerze. Nikt by nie przeżył po takiej akcji mojej. Dobra. Uuu, granaty. Apteczka. I mamy pancerzyk, dobra.
Headshot. Headshot. Dobra. Mhm. Nie wiem, czy tu odcinek zakończyć? Nie wiem. Dobra. Może jednak nie. Okej. No i chodźmy po schodach. Ty, tam ktoś jest. Ty, a jakby tak jebnąć mu granata? Zepsułeś zabawę, chłopie. Za karę nie masz komputera. Dobra. Ty, tutaj coś jest. Uuuu. Karabinek. To jest zamknięte? Yep. Dobra, tu wejdziemy. Tutaj pierwsza wiadomość. Ktoś widać, że grał w LAN party i nie wyszło im. Pokłócili się pewnie. Dobra, tu wyjdą te mędy. Łączę spowolnienie i rzucę im granata może. Surprise! It's a prank! O kurde, jaka miaska! It's a prank, bro! Jesteś? Nie ma was. Dobra. Kiwam w oko w takim bądź razie. Dobra. Ty, coś tak zablokowałem. Idziemy do kolegów. Ty, tu jest jedna ofiara. To się zawiesiło. Otwieramy. Tutaj następny pancerz, którego mam. Cały pancerz. Ty, pouciekali czy co? Czy tylko jeden był Pokémon? Sprawdź wyższe piętro, kurde. Zapomniałem jeszcze, że ta inteligencja przeciwników jest bardzo zaawansowana. Masz granata! Pyk! Uuu, coś mu odpadło. I na pewno to nie było to, co między nogami. Nie wiem, czemu tak powiedziałem. Ej, nie strzelaj do mnie. Surprise! Ty, gdzie on polazł? Pokaż się. Kurde, gdzie on polazł? Nie. No i o tym mówiłem, że to jest zaawansowana inteligencja przeciwników. Stachu. Czy jest Stachu w domu? Dwóch zabiłem i trzeciego brakuje. Dobra, otwieramy. Idziemy do Stacha. Gdzie byłeś, gnoju?
Dobra, przeładujemy. No i dobra, to będzie takie zakończenie odcinka pierwszego. Dajcie znać, co sądzicie o tej serii. Czy wam się podoba, czy nie. Możecie napisać, że chujowe na maksa. Dobra. Ja się z wami żegnam, ale zanim to zrobię, zapiszę grę na tym slocie. Napiszemy seria. No i to tyle. Także.